Dzień dobry panie i panowie, z tej strony Jacek Sopotnicki, Jacek Sputnik. Mam w ręce GoPro dziesięć Black. Tak, dziesięć Black, piszę z boku, piękne dziesięć Black. I właśnie tym teraz vloguję. To jest prosto, e, trzymam to po prostu centralnie w ręce. To jest prosto wyjęte GoPro z pudełka, czyli krótko rzecz ujmując, ustawienia są fabryczne, naładowane, karta S D włożona <laughs> oczywiście. I teraz słyszycie też dźwięk mikrofonu prosto z GoPro, bo tak naprawdę ja jestem zwykłym gościem, nie robię żadnych ekstremalnych rzeczy, nie skaczę, nie wiem, znaczy skakałem trochę z klifów, ale to już dawno i nieprawda, natomiast jeżeli chodzi o jakieś tam ekstremalne rzeczy, to nie robię żadnych takich rzeczy. Więc w tym teście GoPro tak naprawdę chcę się skupić na tym, co zwykły taki gość, który, nie wiem, ma trochę brzucha, dwójkę dzieci <laughs> i prowadzi w miarę spokojne i normalne życie, może z takim sprzętem zrobić. Czyli przyjrzymy się po prostu też jakości obrazu, czyli naprawdę jaki obrazek to, to produkuje. Porównamy sobie to też z iPhone'em trzynaście Pro, który ma stabilizację świetną obrazu i bardzo szeroki kąt widzenia również, czyli też chcemy zobaczyć, jak to się sprawdza. Chociaż tutaj już widzę przewagę dużą, że mamy ekranik podglądowy, na którym możemy siebie samych yy, widzieć i czerwone światełko, dzięki któremu yy, widzimy, że się nagrywamy. I jeszcze dodatkowo oczywiście jest absolutnie nieprawdopodobna stabilizacja obrazu. No i zakładamy, że GoPro dziesięć ma fantastyczny wbudowany mikrofon, który zaraz usłyszycie. Teraz jestem w fuzecie, yy, pływają łodzie, wieje wiatr, więc zobaczymy, jak ten mikrofon faktycznie się w takich sytuacjach sprawdzi. Czyli krótko rzecz ujmując, chcemy zrobić normalny test takiego zwykłego gościa, który po prostu chce mieć taki fajny gadżet jak GoPro i właściwie czy on jest nam potrzebny, mając na przykład dobry telefon komórkowy. Ja mówię o iPhone'ie dwanaście Pro, ze względu na to, że ma szerokokątny obiektyw, ale to może być, nie wiem, Xiaomi, Samsung. Teraz mnóstwo telefonów ma świetną stabilizację, bardzo szeroki kąt widzenia, kilka e, osobnych obiektywów, więc pytanie, czy miejsce na GoPro jest. No oczywiście wiadomo, odpowiedź jest taka, że jest, no bo <laughs> oprócz tego możemy z tym zanurkować, możemy tym rzucać, no i to jest naprawdę dziadostwo odporne i widać, że zrobione z myślą o ludziach aktywnych. Natomiast, natomiast chcemy zobaczyć na ten faktycznie jak, jakość obrazka. Ja na przykład e, nie spotkałem się w internecie, żeby ktoś pokazywał centralnie jakość zdjęć z tego, e, z tego urządzenia. I właśnie na to chcemy teraz zwrócić uwagę. Chcemy zobaczyć tryby cztery K, sto dwadzieścia klatek na sekundę, sześćdziesiąt klatek na sekundę, dwadzieścia cztery klatki na sekundę, w których nagrywam w tym momencie. Chcemy zobaczyć w końcu ten słynny Cinematic Mode, czy na przykład Active Mode. Przyjrzeć się też tej stabilizacji, jak ona się sprawdza w takich warunkach, gdzie nie mamy całej tony akcesoriów, a po prostu chcemy sobie e, ponagrywać i wziąć go w podróż na wakacje i zobaczyć, jak to się sprawdza. Ok, nagadałem się, teraz Wam pokażę troszeczkę e, różnych nagrań z tego drona i drona, z tego GoPro i sami się przekonacie, czy to jest coś dla Was i jak to faktycznie się sprawdza. Ok, witamy w studio. Przetestowaliśmy GoPro Hero dziesięć Black, <laughs> czyli GoPro dziesięć Black i e, krótko rzecz ujmując, e, jeżeli chodzi o jakość zdjęć, bo od tych zaczniemy, jest całkiem sympatycznie.
I tutaj pierwsze, co chciałem, na co chciałem zwrócić uwagę, to na rawy, które mają swoje zalety i swoje wady. Jeżeli chodzi o zalety, to to, że jest ciekawa i znaczy ciekawa, <laughs> nie ciekawa, tylko bardzo dobra dynamika tonalna tych zdjęć. W sensie takim, że GoPro ani nie przepala, ani nie, nie robi takich jakichś smolistych czerni, które później ciężko byłoby wy, wyciągnąć. Jeżeli chodzi o wyciąganie z cienia, bo macie tutaj takie kontrastowe sceny, sami zobaczcie, że przy przesunięciu suwaka Shadows na sto procent ziarno jest stosunkowo znikome i to w takich już głębokich cieniach. Natomiast jeżeli chodzi o te jaśniejsze części, te białe łódki, to one nie są przepalone i łatwo jest suwaczkiem highlights, czyli tymi, tymi jasnościami, ściągnąć tą ekspozycję tych naj, naj, najbardziej, najjaśniejszych partii obrazu i generalnie tutaj jest bardzo fajnie. Jeżeli chodzi o samą jakość optyki, no to widać, że w pełnym słońcu wpadają takie dwie duże flary i one są charakterystyczne właściwie na większości zdjęć te flary wystąpiły. Oczywiście wiadomo, że to zależy od warunków i tak dalej, i tak dalej, no ale w pełnym słońcu one występują i trzeba je po prostu, jeżeli ich nie chcemy, usuwać. Teraz jeżeli chodzi o same analizę tych rawów, no to też przyjrzyjmy się niebu i tutaj widać troszeczkę, że na niebie występuje zaziarnienie i to jest ciekawe, bo są warunki oświetleniowe praktycznie idealne w tym przypadku, a to zaziarnienie jednak występuje. Oczywiście, wiadomo, przesuwamy sobie suwaczek usunięcia szumu i wygląda to wszystko całkiem sympatycznie i nie ma problemu. Natomiast zastanawiam się właściwie, skąd ten wysoki poziom inicjalny, taki podstawowy szumu w rawach z GoPro. Ok, przechodzimy teraz do kwestii J P G-ów, czyli J P G tutaj dostają u nas wysoką notę ze względu na to, że tutaj sztuczna inteligencja robi dobrą robotę i to są takie zdjęcia, które fajnie wyglądają prosto z GoProsia. Czyli krótko rzecz ujmując, jeżeli jesteście przyzwyczajeni do takich wyglądów zdjęcia na przykład prosto z Samsunga czy prosto z Xiaomi, takich już bardzo nasyconych, od razu prosto z aparatu, takich puf, prosto z telefonu, takich wiecie o co chodzi, bijących w oko, no to tutaj GoPro robi świetną robotę i faktycznie sztuczna inteligencja daje nam takie bardzo fajne, nasycone obrazy, a przy okazji ten super szerokokątny obiektyw daje takie naprawdę niesamowite możliwości twórcze i miałem dużo tak naprawdę frajdy z zabawy tym, tym małym tutaj agencikiem, podróżnikiem. Kolejnym tematem to portret i selfiki. Jeżeli chodzi o portret, no to nie jest to oczywiście <laughs> urządzenie stworzone z myślą o portretach, no ale zrobiłem jakieś zdjęcia mojej żony. Więc jeżeli o skórę chodzi, to wypada to ok, troszeczkę oczywiście wiadomo, to jest przesycone, ale skin tone jest nawet taki w miarę powiedzmy naturalny, jak na tego typu urządzenie. Fajne jest to urządzenie do selfików, jeżeli chodzi o ten szeroki kąt, wiecie, wystarczy naprawdę złapać za te nóżki tutaj, <laughs> naciskamy sobie, czy nawet po prostu złapać za GoPro, naciskamy ten guzik na górze i całkiem sympatycznie wychodzą selfiki. No i fajne jest to, że mamy podglądowy tutaj ekran, dzięki czemu widzimy, czy się kadrujemy, chociaż bardzo <laughs> ciężko się GoPro nie skadrować. Więc jeżeli chodzi o jakość zdjęć, ogólnie jest całkiem sympatycznie, mamy dużo opcji, są te zdjęcia H D R, są night shoty, są rzeczy, których byśmy się spodziewali po tak naprawdę nowoczesnym telefonie komórkowym. No ale mamy ten walor dodany w postaci jakby wodoodporności, odporności jakby całej tej kamerki i oczywiście bardzo, bardzo szerokiego pola e, widzenia. No i fajnie w ogóle, że produkuje rawy, dzięki temu można też dla tych, którzy chcą obrabiać swoje zdjęcia, e, potraktować go troszeczkę bardziej serio, jeżeli chodzi o narzędzie do fotografii. Ok, to tyle jeżeli chodzi o zdjęcia. Wydaje mi się, że omówiliśmy temat doskonale, natomiast teraz przejdźmy do kwestii jakości nagrań wideo, bo jednak do tego będzie ten aparat jednak wykorzystywany w większości. No i zacznijmy od stabilizacji. Stabilizacja obrazu oczywiście jest tutaj na ogromnie wysokim poziomie i sami możecie zobaczyć, jak z tym aparatem, jak z tym GoPro chodzę, jak z tym aparatem GoPro biegnę. I tutaj naprawdę <laughs> jest coś niesamowitego. Oczywiście, jeżeli przełączymy tą stabilizację obrazu na ten najwyższy poziom, to niestety następuje pewna degradacja obrazu i to niestety widać, ale przynajmniej mamy stabilne ujęcia, więc w przypadku takich sportowych ujęć, gdzie stabilizacja jest ważniejsza niż jakość obrazu, no to w tym przypadku GoPro zdecydowanie mówi tak, ok, ja tutaj obetnę na jakości obrazu, natomiast dam Wam obrazek, który jest przede wszystkim ustabilizowany i widać, o co chodzi. Jeżeli chodzi o kwestię taką sceny aktywnej, bo tam jest też taki tryb aktywny, no to włącza nam się tak zwane super view i mamy naprawdę, można obejmować siebie samego, zresztą sami widzicie, jak biegnę i po prostu jak wariat i filmuję sam siebie, więc zdecydowanie tutaj, jeżeli chodzi o stabilność i możliwości takie do takich aktywnych rozrywek, no to naprawdę GoPro jest stworzone z myślą o tym i daje radę bez problemu. Natomiast tutaj zrobiłem też takie sampelki, jeżeli chodzi o nagrania w cztery K w stu dwudziestu klatkach na sekundę, w sześćdziesięciu klatkach na sekundę, w dwudziestu czterech klatkach na sekundę i bez względu na to, jakie ustawienia tutaj przyjmiemy, no to trzeba przyznać, że ten obrazek, ym, powiedzmy na YouTubie całkiem nieźle będzie się sprawdzał, ale jeżeli się przyjrzymy na takim monitorze cztery K, jak za mną, takim studyjnym, no to widać ewidentnie, że ten obrazek jest dość miękki i tutaj GoPro stosuje taki dość charakterystyczny dla tego obrazu z kamer sportowych system wygładzania. Więc to jest takie troszeczkę takie, takie, takie wiecie o co chodzi, taki, takie, taka, ele, ele, taki efekt malarstwa występuje, <laughs> ja to tak ładnie określam, więc powiedzmy, no nie powala mnie jakość tych nagrań filmowych, natomiast bardzo mocno sytuację, aha, właśnie a propos tego niepowalania, to ten efekt jeszcze tym bardziej widać w momencie, jak nagrywałem się w samochodzie, żeby przetestować jakość mikrofonu. A propos, zobaczcie jakość mikrofonu w samochodzie, w zamkniętej przestrzeni.
Ok, to jest standardowy profil cztery K, stabilizacja obrazu mocna, nie ta najmocniejsza i jestem w samochodzie, tak żeby zobaczyć, jak w osłoniętym od wiatru sytuacji, jak w osłoniętej od wiatru sytuacji działa mikrofon w takiej bardziej zamkniętej przestrzeni, chociaż samochód jest w ogóle dobrym miejscem do nagrywania. To akurat nie jest mój samochód, jesteśmy samochodem znajomych, więc mam z tyłu kratkę.
<laughs> Ja już nie widziałem całe wieki kratki, także taki klimacik. W Portugalii też widzicie, kombinacje występują. Ok, tu mogliście mnie posłuchać i zobaczcie też, że jakość obrazka z tego samochodu jest taka
No on już jest bardzo miękki i widać wyraźnie, że w ciemnościach GoPro, w ciemniejszych warunkach GoPro jakby ziarni dużo bardziej i tutaj gdzieś jest takie moje delikatny niedosyt, bo wydawać by się mogło, że ta nowsza generacja w tej dziedzinie akurat może poradzić sobie troszkę lepiej, no ale mamy taki standardowy obrazek z, z kamerki sportowej. Sytuację jakości obrazu w nagraniach wideo jednakowoż ratuje ten tryb Cine. Zresztą ja może włączę tutaj prosiaczka i sami możecie tutaj zobaczyć teraz nagrania z, w tym trybie Cinematic, on się nazywa Cinematic, to jest pięć trzy K trzydzieści klatek na sekundę. E, oczywiście możemy sobie tutaj e, włączyć, włączyć i wyłączyć Hyper Smooth, możemy sobie na przykład e, przełączyć klatkarz z trzydziestu klatek na sześćdziesiąt klatek, bo tyle maksymalnie ten Cine może uciągnąć. Jeżeli chodzi o mnie, to ja nagrywałem w trzydziestu klatkach na sekundę i zobaczcie, że ten obrazek wygląda już zdecydowanie lepiej. W związku z czym, jeżeli zależy Wam na jakości obrazu i chcecie postawić jakby to w Wasz priorytet, to zdecydowanie ta jakość Cine bardzo poprawia tutaj całą sytuację i zdecydowanie ten obrazek wygląda lepiej. Kolejna rzecz to sami mogliście zaobserwować, że wbudowany mikrofon też sprawdza się bardzo dobrze, szczególnie w takich warunkach na zewnątrz, czyli jeżeli myślicie o narzędziu do vlogowania, to ten sprzęt sprawdza się, sprawdzi się naprawdę świetnie dla osób, które chcą prostego rozwiązania. Ok, myślę, że omówiliśmy kwestię jakości obrazu. Sami widzieliście nagrania, też zobaczcie sami, jak wygląda ze stabilizacją obrazek, a jak wygląda bez stabilizacji. Ta stabilizacja <laughs> robi tutaj absolutnie niesamowitą robotę. Mam oczywiście też takie coś jak, wiecie o co chodzi, w przyspieszonym tempie, takie time stop, time slow, to też przetestowałem. No fajny, fajny gadżet, naciskamy sobie, że teraz chcemy przyspieszać, a teraz chcemy normalny czas, teraz chcemy przyspieszać, a teraz chcemy normalny czas. No i to jest takie sympatyczne, szczególnie dla osób, które uprawiają sporty i chcą robić takie efekty prosto w kamerze. I jeżeli już o efektach prosto w aparacie mówimy, to tutaj zdecydowanie GoPro właśnie świeci. Jeżeli chodzi o proste rozwiązanie, gdzie po prostu mamy tutaj drzwiczki z baterią, możemy tu podłączyć ładowanie przez U S B C i po prostu wciskamy kartę microSD i to jest wszystko, czym się musimy tutaj zajmować i przejmować. Reszta to już tylko montaż akcesoriów. To w tym momencie to jest idealne narzędzie dla Was. W tym sensie, że jeżeli chcecie sobie z tym nurkować, jeżeli chcecie z tym uprawiać różne sporty, jeżeli chcecie na przykład prowadzić vloga i nie przejmować się kwestiami technikaliów i nie, nie zajmować się jakąś kwestią plastyki obrazu czy czegoś takiego, tylko po prostu chcecie małe urządzonko, które można na małym sticku sobie umieścić i vlogować. Sami widzieliście na samym początku tego nagrania, że GoPro świetnie się w takich sytuacjach sprawdza. Jako takie rozwiązanie proste, które trzeba tylko naładować, naciskamy rekord. Tutaj mamy ten ekranik, który pokazuje nam samych siebie, który potem zresztą się przyciemnia ze względu na oszczędzanie baterii, ale mamy też tutaj taką diodkę, która świeci na czerwono. Wiemy, że się nagrywamy. Dzięki temu dla kogoś, kto Kompletnie nie chce się interesować tematem fotografii, wideo i tak dalej, a chce po prostu prowadzić vloga, chce ludzi oprowadzać po świecie, po swoich ulubionych miejscach, to GoPro może być fantastyczną opcją dla takich osób, czyli nie tylko dla sportowców, nie tylko dla osób, które robią różne rzeczy takie bardziej <laughs> ekstremalne, nazwijmy to, ale też dla osób, które chcą po prostu vlogować i nie chcą nawet podłączać mikrofonu i po prostu się tym wszystkim zajmować. Tutaj naprawdę GoPro błyszczy. Oczywiście trzeba wspomnieć o tym, że też mamy cały system montażu różnych akcesoriów do GoPro, pływaków, na, na klatkę piersiową, na rower, na motor, na, na hełm i tak dalej. No to powoduje, że GoPro staje się faktycznie kamerą sportową i wyprzedza telefon komórkowy, który no po prostu swoją ergonomią no, nie jest dopasowany do tego typu zadań, mimo że on może być wodoodporny, wstrząsodporny i że na przykład, nie wiem, iPhone powiedzmy wypada dobrze w drop testach, ale generalnie to jest, to jest urządzenie, które jest dedykowane tego typu akcjom. Możecie zapytać więc, no, dla kogo jest GoPro? Po co mam kupować GoPro, jak tak naprawdę, jak widzieliście porównanie, a właśnie, bo nie pokazywałem jeszcze Wam porównania stabilizacji między telefonem a GoPro, gdzie idę po prostu po korytarzu swojego, yy, swojego yy, mieszkania. No, wypadają bardzo podobnie, szczerze powiedziawszy, obrazek akurat z iPhone'a dwanaście Pro jest z tego szerokokątnego obiektywu jest ładniejszy, stabilizacja jest na porównywalnym poziomie, chociaż GoPro wypada lepiej, szczególnie w takich superaktywnych sytuacjach. No to możecie zapytać, no to po co? To w zasadzie mam w telefonie komórkowym ten szerokokątny obiektyw, to po co mi GoPro? No i tutaj właśnie wchodzi w grę to ta kwestia tej ergonomii, tego, że po pierwsze widzimy siebie, dzięki temu łatwiej nagrywać siebie samego, vlogować. Mamy świetny wbudowany mikrofon. Też kwestia nie przejmowania się tym, czy to nam się zamoczy, czy się zatopi, wzięcia sobie tego na łódź, na kajak, do pływania. Nawet w przypadku takich nieekstremalnych stylów życia, tylko po prostu kwestia, no nie wiem, chcecie odwiedzić jaskinię typu na przykład tutaj są Benagil, taka słynna jaskinia, gdzie się płynie kajakami i chlapie morska woda i w tym momencie nie chcecie wyciągać żadnego innego sprzętu, tylko właśnie GoPro wejdzie w każdą taką sytuację. Świetna stabilizacja obrazu, dobra żywotność baterii, niezła jakość optyki i w tym momencie GoPro naprawdę y, może stać się takim ciekawym akompaniamentem w waszej torbie. Dodatkowo jest małe, lekkie, więc naprawdę nie kosztuje wiele spakować, a a propos kosztuje wiele, no to też kwestia jest tego, że na przykład, nie wiem, iPhone trzynaście Pro czy dwanaście Pro jest y, jednak drogim urządzeniem i w tym przypadku GoPro wypada znacznie taniej, wbrew pozorom, i dzięki temu, jeżeli na przykład nie chcecie wydawać na bardzo drogie telefony komórkowe pieniędzy, możecie zaoszczędzić i wydać sobie na takie GoPro i mieć takiego uniwersalnego żołnierza do każdej sytuacji. Ok, mam nadzieję, że to wyczerpuje temat GoPro dziesięć Hero Black, czy tam już chyba Hero nie ma, tylko jest dziesięć Black. E, Piszcie, o czym może chcielibyście, żeby inni użytkownicy tego kanału wiedzieli w komentarzach poniżej. Zostawcie łapki w górę, subskrybujcie i zapraszamy oczywiście do następnego nagrania, jak i również do salonu Fotoformy we Wrocławiu i Warszawie.